Teraz będzie mówił Piotrek Kielczyk, Pet, ksywa na scenie, z Bit Bustersów, jeśli dobrze pamiętam.
Dobrze?
Taka nazwa, już siadam. Taka ksywa, znaczy nazwa grupy. Programista, z tego co pamiętam, koder.
Tak, dobrze, dobrze.
Grafiką też się zajmowałeś trochę?
Programowałem tylko grafikę.
Programowałeś grafikę.
I do dzisiaj programuję grafikę.
I do dzisiaj programuję grafikę. I ma taką opowieść ze starych czasów, która dotyczy radiokomputera. On wam zaraz opowie szczegóły i dlatego jest ważne, żebyście słuchali, bo może ktoś z was coś pamięta i też po to nagrywamy to, żeby nasi słuchacze, tudzież widzowie też może coś skojarzą, coś sobie przypomną.
Właśnie.
No dobra, Piotrek, oddaję ci głos.
Okej. Historia jest związana właśnie z radiokomputerem, ale taki krótki wstęp najpierw zrobię, bo to dotyczy mojego sąsiada, który już niestety nie żyje od około 4 lat. Nazywał się Ali Hassine. Z urodzenia był Arabem, ale mieszkał w Polsce właściwie całe życie. Świetnie, świetnie znał język polski. Był tłumaczem, w ogóle był tłumaczem z języka francuskiego, o ile wiem także dziennikarzem. To był mój sąsiad tam od lat 80., nawet od połowy lat 80. Ja go poznałem tak, że poszedłem z jego synem do niego na komputer, na Atari. Okazało się właśnie, że tam się najpierw na podwórku bawiliśmy, wiadomo, z dzieciakami, że on ma komputer, on ma Atari. Ja wcześniej znałem Atari, u innego kolegi widziałem. Wiedziałem, co to jest. Poszliśmy pograć w gry. Jego ojciec wyszedł właśnie, ten sąsiad, o którym będę opowiadał. I pyta się, co nam wgrać, jaką grę. No to Bruce'a Lee. Poszliśmy się bawić tam, bo ja wiedziałem, że wgranie Bruce'a Lee to bardzo długo trwa w normalu na Atari. Ale on wraca za 2 minuty, już wgrany. Ja byłem zdziwiony, w szoku, jak on to tak szybko wgrał z kasety. Wytłumaczył, że to jest on ma turbo, interfejs turbo, jakieś nowe rozszerzenie i to się szybko wgrywa. O, świetnie, słyszę z siebie sam. Sprzęka się. I tak się zaczęła nasza znajomość. Ja jeszcze wtedy nie miałem komputera, to był gdzieś 86, 87 rok. Ale już na przykład słuchałem radiokomputera i nagrywałem sobie stamtąd na kasetę programy, żeby jak już dostanę swój komputer kiedyś wymarzony, to je wgrać. Ja dostałem swoje Atari w 89.
Później tam wielokrotnie chodziłem na to Atari. On sobie później, pan Ali kupił sobie stację dysków do tego Atari. Jeździł na giełdę, na Grzybowską. Wiem, że handlował grami na dyskietki. Zawsze co tydzień wracał z nowościami. Zwłaszcza mnie zachwycały te wersje pełnodyskietkowe gier, które wyglądały inaczej niż te u mnie na kasecie. Były pełne po prostu. My tam z Piotrkiem, jego synem, graliśmy w te gry, głównie te na dwóch graczy, jakiś Goonies i wiele innych. I było takie zdarzenie, że ja nagrałem jakiś program z tego radiokomputera, ale u mnie się wieszał. To był jakiś niesamowity, jakiś program narzędziowy, wiem, pamiętam, że miał zielone tło i się wieszało. Ja poszedłem do niego, do tego sąsiada, żeby sprawdzić, czy to mój komputer jest uszkodzony, że program się wiesza i u niego to wgrać chciałem. I on mówi, to słuchaj, to zobaczmy z oryginału ten program. I wyciąga z szuflady kasetę podpisaną imieniem, nazwiskiem, tytuł programu i list. Okazało się, że on ma oryginał listu wysłanego do radiokomputera i tą kasetę, którą autor wysłał do radiokomputera, u siebie w szufladzie. I ja się pytam, ale jak? Jak to jest możliwe? No i pokazuje, że ma tu całe archiwum, wszystkie listy wysłane, przynajmniej te ciekawsze miał kopie ich, ksero, niektóre miał oryginały, miał także programy jeszcze nie nadane w radiokomputerze. I tak okazało się, że on po prostu pracuje w Polskim Radio i zna to się świetnie z Tomaszem Jordanem, który prowadzi tą audycję, już nie żyjącym oczywiście, tak. Oni się znali. Świetnie się znali, codziennie widywali niemal, tak z tego, co mi opowiadał. I on mu po prostu, żeby on tam nie musiał siedzieć po nocach, to mu wypożyczał te programy. A do ciekawszych listów, które były po prostu instrukcjami do tych programów, to sobie robił kopię tego. I dlatego on to wszystko miał. Ja już nie musiałem siedzieć też po nocach, żeby to nagrywać, bo był taki problem, że ja często zasypiałem, nie doczekałem tej audycji, albo budziłem się w połowie.
To samo miałem.
<laughs> Potem pamiętam, jak płakałem, że ta matka mnie tam uspokajała, że kurczę, takie, jak ja miałem wtedy może z 10 lat, nie? <laughs> No i tak to było.
Więc to jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tą kwestię tego radiokomputera, no bo mogę tylko dodać, coś powiedzieć o tym sąsiedzie więcej, że on rzeczywiście był prawdziwym atarowcem. Miał potem szybko tą stację dysków jeszcze w latach 80. LDW 2000, potem dorobił do tego multi. Miał już wtedy, pamiętam jak wrócił z giełdy z kartridżem Sparta DOS X. I on się tym tak zafascynował, że nawet Piotrek, jego syn, mówił mi, że on zwariował. On siedzi, ciągle dyskietki przegrywa na Sparta, forma Sparta DOS-a sobie robi tam katalogi, wszystko segreguje. Tam mi pokazywał, że jest właśnie zegar czasu rzeczywistego, że mu tam godzinę zapisuje, datę, ma to, nie musi tego ciągle ustawiać, ma to w tym kartridżu. <laughs> Ale to wtedy, nie? Pamiętam, że on miał dużo gadżetów, miał na przykład interfejs Atari Turbo 2600, który nie wiem, czy gdziekolwiek istnieje do niego zdjęcie, czy ktoś wie, jak to w ogóle wyglądało. To on to miał, nie? Tylko on mi to pokazał dopiero w czasach, kiedy już było normalne, to było 2000, więc to dla mnie to był taki już przestarzały śmieć <laughs> wtedy. Dzisiaj może by to miało jakąś wartość super archiwalną, taką super gadżet historyczną. No. Właśnie, on miał, pamiętam właśnie w tych listach, był list od autora Podróży po Polsce, widziałem ten list.
Dariusza Rogozińskiego, czyli Aero.
To był Dariusz, to był tak? To też był ten sam, to też ten sam, to już zapomniałem, ale właśnie od Ironsoftu było dużo list, miał więcej korespondencji tam. Pamiętam Robbo, coś było chyba o demie Robbo,
Mhm.
które chyba tam było emitowane, wydaje mi się, w radiokomputerze, tak?
To była wersja demo, czteroplanszowa.
Właśnie. Ale oprócz tego on też miał, pamiętam, pokazywał mi, miał oryginalną kasetę z Robbo, taką z ksero okładką, to miał.
Aha, tą taką pierwszą wersję, pewnie czarno-białą.
Tak, miał to, tak. No bo to był atarowiec zafascynowany bardzo tym komputerem. Cały czas nad tym siedział, aż do, no dość długo, pewnie do 90 nawet, dopóki niestety to wszystko komuś oddał. Nie, potem go pytałem o te archiwum. Niestety on to wyrzucił, z tego co mi powiedział, czy gdzieś przepadło.
Ale to jest różnica, wyrzucił, to pewnie na śmietnik by wyniósł, a zaginęło to...
Tak myślę, że na śmietnik to wyniósł po prostu.
Ale on nie mówił ci dokładnie szczegółów.
Ja to chciałem, pamiętam, że to chciałem już naście lat temu ustalić, czy nawet z 20, co on z tym zrobił, ale powiedział, że to już przepadło, nie?
Mhm. I w którym roku nie wiadomo też, w którym to przypadło, nie pamiętał. No.
Niestety nie. Ten człowiek jeździł na giełdę komputerową, więc może ktoś go zna z tamtych czasów, jak handlował tymi grami, nie? <laughs> Oczywiście piracki.
Ja tylko sam chciałem spytać, bo sam nie miałem możliwości się przekonać. W jakich godzinach był nadawany Radiokomputer w nocą?
23 chyba, 23 wydaje mi się, do 24, a chyba co najmniej pół godziny później, jak nie godzinę później, zaczynało się tam nadawanie programów.
I tak przez północy, czy...
Chyba o północy to zaczynało się.
24 nadawali programy.
A później był... O której?
Chodziło o to, że w nocy były nadawane.
Bo
Mniejsze zniekształcenia, znaczy zakłócenia w nocy.
rzeczywiście, mogło tak...
Czegokolwiek.
Bo później już nie było nic, to już było już zakończenie programu i szum, z tego co pamiętam. Koniec było audycji, nic nie leciało. Tak to było. Znaczy to było właśnie zamiast internetu. <laughs> No tak, rzeczywiście. No tak. Pytałem się go, czy da się, czy on ma jakieś dojście w Polskim Radiu, żeby uzyskać te nagrania z archiwów. Powiedział, że już niestety nie, bo on później, on oczywiście już dawno odszedł z tego radia, był tłumaczem świetnym w ogóle z języka francuskiego, bardzo rozchwytywanym i tylko powiedział, że wie, że nastawienie tam, przynajmniej wtedy, jest takie, że gdyby tam ktoś poszedł, porozmawiał może z jakimś dyrektorem, jest bardzo życzliwe nastawienie do takich jakichś inicjatyw właśnie, tak, wtedy takie było.
Odzyskiwania archiwów. Mhm.
Nie wiem, jak dzisiaj to wygląda niestety. I to właściwie tyle, tak? Więc ja widziałem wiele listów, miałem w rękach. Nie pamiętam już co szczegółów, tytułów i tak dalej, ale wiele mi przeszło przez ręce tych wysłanych do radiokomputera, <laughs> nawet w oryginałach.
Ale skopiowałeś sobie wtedy trochę tego?
Ja sobie niczego nie kopiowałem niestety wtedy. Ja to tylko mam to tak, jakbym no w teczce nawet to trzymał taki.
Hel 3 zaaplikować i by można wtedy odczytać.
No właśnie takie pytanie, bo to się pojawia kwestia listy, ale skąd się brały te programy? To ludzie po prostu coś wysyłali, czy co?
Tak.
Czy ludzie sobie kodowali w domu, co, jakieś programy, nie wiem, gierki, ktoś sobie tak ten...
A. Tak, ludzie kodowali.
I wysyłali listę, normalnie kasetę, tak, do tego, do radia i to było potem emitowane, tak?
Tak. Kasetę i...
Czy to nie jest tak, że nie wiem, że oni emitowali jakieś...
Tak.
Dużo też było przeróbek z
Ja słyszałem...
Ale jakichś komercyjnych, rozumiem, nie, no
zagranicznych programów.
No więc właśnie ja tylko
właśnie jak to było? Tak.
Mi się nie udało nigdy takiej audycji złapać, żeby był jakiś pirat, albo żeby było coś... To wszystko były oryginalne, głównie jakieś edukacyjne programy, trochę gier, ale to wszystko, co widziałem, było napisane przez radiosłuchaczy.
dodam tylko w odpowiedzi, Kuba, na twoje pytanie, że tak naprawdę to Radiokomputer był wykorzystywany właśnie przez takie małe firemki, ten rodzący się, wiesz, game dev tak naprawdę, no bo właśnie Ironsoft, czyli Dariusz Rogoziński, też niestety nie żyjący już, jak się okazało, bo próbowałem do niego dotrzeć, no właśnie wysyłał tam swoje programy i one szły na całą Polskę i on był rozpoznawany w całej Polsce. Mała firemka, Siedlce chyba on tam miał siedzibę.
Druga sprawa, przecież Janusz Pelc właśnie i Avalon no wykorzystał właśnie do rozpowszechnienia Robbo, tak? Gdyby nie Radiokomputer, to myślę, że mało ludzi by wiedziało o Robbo, nie? A tutaj okazała się gra w wersji demonstracyjnej i to był szał, nie? Więc ten polski game dev, tak, streaming radiowy wykorzystał do swojej reklamy tak naprawdę, nie?
Coś nowego zawsze.
Programy tam wykresy funkcji jest.
Tu Kuba ma jeszcze jakieś chyba pytanie. Kuba, tak? Ty masz pytanie?
I takie programy typu wykresy funkcji, takie różne historie matematyczne.
Pamiętam biorytmy były...
Wiem, że tego było dużo. Było tego dużo, biorytmy, tak, było tego dużo.
Pamiętam biorytmy, pamiętam. Pamiętam program do języka angielskiego, był, pamiętam, emitowany. Nie reformy nieregularne, tak? To się mówi.
Ja pamiętam grę Hammurabi, która była wyemitowana.
Tego nie pamiętam.
Pamiętam
Znaczy grę znam, ale...
mapę Polski, jakichś miast, coś takiego było, województwa czy coś.
Tak, było coś takiego. Było coś takiego.
To się rysowała ta mapa, tak fajnie się rysowała.
Nawet chyba test tam, nie wiem czy nie był.
Oraz kluczowy dla mnie program Mini Disassembler, czy coś takiego. Disassembler, ale to było w Basicu napisane. Natomiast to było o tyle ciekawe, że to był dla mnie punkt przełomowy, bo ja wpisałem sobie z książki Atari Basic, tam był taki dział program, język maszynowy. I tu mamy taki coś tam, który zmienia kolor tła. I było 9 bajtów wpisanych do pamięci, po czym uruchomionych. I ja patrzę, kurczę, co za czarna magia, jakieś cyferki wrzucają, nie? A tutaj się kolor zmienia. No i ja tym disassemblerem w Basicu wpisałem te 9 bajtów, zdisassemblowałem, no i wtedy było olśnienie, że taki trywialny jest ten assembler, po prostu prostacki. A ja myślałem, że to Bóg wie, co to jest. Także to było taki punkt zwrotny. Widać, że to miało wpływ na ludzi wtedy, ten radiokomputer.
No.
Dobra, jeszcze tylko Mono zapytał, a czy kojarzysz, co to było za Atari? Czy to była jakaś specjalna wersja arabska tego Atari, czy to był zwykły, normalny taki jaki?
Nie, on miał Atari 800 XL.
Taki normalny polski peweksowski.
800 XL, chociaż potem rozszerzył do tego, to chyba miał 192 KB potem dorobione rozszerzenie, ale miał, pamiętam, fajny magnetofon, taki reporterski.
Polski.
Nie miał oryginalnego magnetofonu wtedy, jeszcze przed stacją, tylko miał taki płaski z głośnikiem i miejsce na kasetę. I to było fajne, pokazywał mi, że on może przez to złącze DIN też sterować silnikiem tego magnetofonu, z tego interfejsu, więc on działał rzeczywiście jak prawdziwy atarowski magnetofon, ale to był magnetofon taki bardziej dla reporterów, podłączony przez interfejs do Atari.
Widziałeś takie te atarynki, właśnie 800 XL z klawiszami i nawet w Basicu były zrobione arabskie zestaw znaków.
Arabski. Widziałem. Znaczy widziałem to na zdjęciach, nie widziałem nigdy osobiście.
Widziałem to, niedawno ktoś miał to.
Gzynio chyba ma taki komputer arabski.
No, Noski ma na przykład.
Ktoś się chwalił właśnie na forum tym kiedyś.
Jakaś ekipa z Egiptu ściągała, zdaje się, tego.
Znaczy, to dodam, że na AtariOnline.pl jest cały artykuł o tym komputerze, jakie są różnice w stosunku tak, do Atari.
Albo to był artykuł może też czytałem.
Od razu, przepraszam Kuba, jeszcze ci wejdę w słowo. Nagrania z radiokomputera mamy też u nas w archiwum, jest kilka, można je sobie odtworzyć. Oprócz tego mamy sporo programów z radiokomputera, tylko one są rozrzucone, warto by może zebrać je w jakiś jeden pakiet, nie?
Chodźcie się zbierzemy w kupę i...
Czy pamiętam,
Bardzo zacna inicjatywa. Nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić, bo nic nie pamiętam wtedy.
ale
No więc właśnie, Pet, jaka jest twoja odezwa w ogóle w tej sprawie? Kogo szukasz? Co muszą sobie ludzie przypomnieć? Co muszą zrobić?
to znaczy nie, no ja to bym tylko chciał dostać te audycje tak naprawdę, wszystkie
Kto by nie chciał, nie?
zarchiwizowane.
A ja bym chciał te listy dostać.
A Mono jeszcze pyta, czy
Może one są w Polskim Radiu, nie?
A tamto to były kopie, tak? Myślisz?
Mój sąsiad miał wypożyczane na tydzień, tak do tygodnia on mu pożyczał to, listy i kasety i one wracały, ale on sobie czasami je kserował.
Mhm. Czyli jest te listy oryginały. I one wracały potem. Mhm. Czyli nie było tak, że oryginały zaginęły w śmietniku?
Oryginały były zwracane zawsze do Tomasza Jordana.
Czy jest szansa jakaś nikła?
nie zostały z tego zrotowane archiwum po prostu.
Ale on mi coś wspominał, że kasety są odsyłane, chyba do autorów.
Aha.
Coś wspominał, że nie wiem, czy do wszystkich, czy do tych, co chcą,
Ale same nagrania audycji mogły się zachować.
a
Nie no, nagrania
Na archiwach
nagrania to
audycji raczej tak, chociaż
taśmy.
pewnie są.
Mogły się zachować, bo mogły być wyczyszczone.
niekoniecznie, tak, niekoniecznie.
Tak jak w telewizji były, nie wiem, no historia sondy i tak dalej.
Tak, że nagrywało się, ponieważ taśmy były drogie, to nagrywano na nich jeszcze raz coś, nie?
Dobra, Mono jeszcze pyta, czy pamiętasz, co to był za magnetofon ten przerobiony? Jakiej były marki?
Hmm?
Wiesz co, to mogło być Sony jakieś, bo on miał dobry sprzęt zawsze i to mogło być albo jakieś Sony, albo coś polskiego, albo jakiś Kasprzak, ale coś z tych dwóch rzeczy, bo takie rzeczy się u niego przewijały, jak pamiętam, tych marek. No on mi, pamiętam, fajnie dużo różnych dał gadżetów do Atari, na przykład polskie logo na kasecie, tą muzyką podczas ładowania, jakieś tam kabelki różne, porządne. A ja wtedy jako dzieciak to było dla mnie oczywiście super prezenty, bo wiadomo, no to w latach, koniec lat 80. To wtedy jednak jeszcze, jak ja w 89 Atari dostałem, takie rzeczy to było super niespodzianka <laughs> dostać takie coś.
Są jeszcze jakieś pytania do Piotrka?
Robimy jakąś inicjatywę taką w kwestii sprzątania? Zebrania wszystkich tego, co mamy na Atari Online?
No, zapisz w notatniczku i robimy.
Jak potrafimy.
Gdzieś w tych rzeczach, które ja miałem na jednej z tych dyskiet, też było coś z radiokomputera, pamiętasz?
Ja mam jeszcze taką kasetę, którą kiedyś wysłałem Sonarowi. Sonar mi właśnie odesłał, napisane jest programy z radiokomputera, więc też może warto by odzyskać. Tylko musi mój magnetofon wrócić z serwisu. Coś jeszcze chcesz dodać, Piotrek?
No dobra.
Czy...
No nie, to właściwie wszystko, co chciałem powiedzieć.
Słuchajcie, dziękujemy Piotrkowi za historię.
Dzięki.